Nie chciała przyjąć ostatniego posiłku.
To bez sensu. Ja na pewno bym chciał ostatni posiłek. Ja to bym zamówił jakieś kurczaki, milion ciast.
No.
Ja tam po prostu fasolkę po bretońsku bym zjadł.
Coś, czego już nigdy, nigdy więcej nie zjesz. Kotlety ryżowe mojej mamy.
Może jakieś pierogi bym zjadł mojej mamy.
Pierogi ruskie. Mhm.
Ja bym zjadł miodownik.
Z ciast? No to na pewno tartę cytrynową.
Sernik.
Moje ulubione ciastko dakłas z piekarni krakowskie wypieki.
Kawsko jakieś.
Lody miętowo-czekoladowe.
Uuu, tak.
Mhm.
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 Surowe ciasto bym zjadł. O Jezu, tak.
Kogel mogel.
Kogie, o tak, dwieście procent.
Mhm.
Jajka faszerowane. O Jezu, tak.
Całe menu, normalnie całą wigilię sobie odprawisz, tak?
Tak.
dwanaście potraw.
Rybę po grecku. <laughs> Kompot z suszu.
Dominosa.
I Dominosa. <laughs>